Sandra, prawda jest taka, że ty dochodzisz do swoich em, celów i marzeń małymi kroczkami.
Kiedy kobiety z wakacjami to, czyli polskiej biesiady. Szukajcie, kochani, swoich miejsc.
A co sądzisz o karierze Natalii Janoszek?
Potrzebujemy was tam, potrzebujemy mieć tutaj względnego ładu w tych pięknych Łazienkach Królewskich. Dzisiaj więc po przejściu przez ściankę, po zaliczeniu strefy z kamerą, zapraszamy was bardzo serdecznie do stołu.
No nie wiem, no... Materiał mnie rozwalił, padłam na ziemię i zbierałam szczękę z ziemi. Ja nie byłam w ogóle świadoma tego. Ja też nie wiedziałam, kim jest Natalia Janoszek, tylko wiedziałam, że jest w Tańcu z Gwiazdami i kojarzyłam ją, że Bollywood. Ale nigdy tego nie sprawdzałam, no bo nie czułam takiej potrzeby, ale no, no nie wiem, no <laughs> można teraz powiedzieć, że jest dobrą aktorką.
Jest jak zawsze zaskakująca stylizacjami Iza Nowakowska, prowadząca Wydarzenia Programu. Dzień dobry i cześć.
No faktycznie, jakby nie było.
Więc finalnie jest aktorką, bo was wszystkich zrobiła w konia.
To prawda. E, Czyli tak naprawdę jej kariera w Polsce może rozkwitnąć po tym filmie Stanowskiego.
Widzę, że zaskakuje stylizacjami, no bo tutaj naprawdę
Gdyby podeszła do tego trochę z innej strony niż wysyłała pozew sądowy, bo gdybym ja była na jej miejscu, to ja bym powiedziała, przepraszam was wszystkich, pogubiłam się w życiu, biorę to na klatę i myślę, że tym zdobyłaby znacznie więcej szacunku od ludzi i zapomnieliby o tym, co się wydarzyło, niż sądząc wszystkich, strasząc wszystkich w wiadomościach prywatnych, ciebie pozwę, ciebie pozwę, nie siej tego, nie siej tamtego.
Szanowni Państwo, zbliżamy się pomalutku do zakończenia tej części konferencji ramówkowej, czyli tak zwanego czerwonego dywanu, ale nie uciekajcie, kochani, nie uciekajcie, nie uciekajcie, bo chciałem o Was powiedzieć.
I mm, ja, ja często to jeszcze jednej takiej dziewczynie w naszym show biznesie to samo napisałam prywatnie, że czasami naprawdę lepiej jest po prostu przyznać się do winy, powiedzieć przepraszam i tym honorem e, opuścić swoje ego i zdobędziesz znacznie większe, większą sympatię ludzi i wybaczą ci, niż właśnie tak zgrywać, że ja mam rację, ja mam rację zapartą, bo teraz myślę, że po takim czymś to nikt już nie będzie chciał z nią pracować, a jeszcze, jeszcze ma szansę i myślę, że gdyby przeprosiła i po prostu powiedziała, dobra, trochę nagięłam,
Warszawska Orkiestra Sentymentalna, bo dziś tutaj przejdźcie przez całą ściankę, wy też jesteście gwiazdami dzisiejszego spotkania. Tak jest. Warszawska Orkiestra Sentymentalna, którą Państwo tak a propos polskich biesiad mogli także podziwiać, słuchać, ba, bawić się, tańczyć i śpiewać razem z nimi. Dziś także są z nami tutaj w Łazienkach Królewskich, więc już mogę zdradzić, że są nie tylko po to, aby pojawić się na ściance, ale będą nawet sułtanem muzycznym zacięcie właśnie do muzyki jak najbardziej wspaniałej.
no to by, by jeszcze było do uratowania.